Drużyna Norwegów wywalczyła ostatni złoty medal olimpijski w kombinacji klasycznej. Kolejne miejsce na podium zajęli Niemcy i Austriacy, Polacy nie startowali. Norwegowie po raz drugi w historii triumfowali w rywalizacji drużynowej. Poprzednio miało to miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Nagano. Na półmetku rywalizacji po skokach liderem byli Niemcy. Już na pierwszej zmianie sztafety zostali jednak wyprzedzeni przez Austriaków i Norwegów. Skandynawowie tracący po pierwszej części konkurencji dwadzieścia pięć sekund objęli prowadzenie w połowie dystansu i nie oddali go do samego końca. Na mecie Niemcy stracili do nich trzy dziesiąte sekundy, a Austriacy trzy sekundy. Ci ostatni wywalczyli złoty krążek zarówno przez cztery lata temu w Vancouver, jak i w dwa tysiące szóstym roku w Turynie. Zwycięzcy wystąpili w składzie Magnus Moan, Håvard Klemetsen, Magnus Krog i Jørgen Graabak. W kombinacji norweskiej zawodnicy z tego kraju walczyli w cztery medale. Poza zmaganiami drużynowymi prążem najcenniejszego krążka w konkurencji składającej się w skoku na dużej skoczni i w biegu na dziesięć kilometrów zdobył Graabak, a Moan był drugi. W Nagano oddawano podwójne normalnym obiekcie, to najniższy stopniu podium Stefan Krog.